Ktoś pomyślał, że nie ma wartości, że jego obecność to tylko szczegół, tylko oddech, który mógłby zniknąć, nie pozostawiając śladu. Ale prawda zawsze czeka na odpowiedni moment, a kiedy już nadchodzi, nie pyta o pozwolenie. Wdziera się, konfrontuje, łamie milczenie. Niemożliwe jest, by nie zauważyć chwili, w której otwiera się serce. Niemożliwe jest, by nie poczuć ciężaru objawienia. Ktoś spojrzał na niego, a nagle wszystko się zmieniło. Bo to, co wydawało się małe, kruche, zbędne, stało się oczywiste. Zawsze był ważny. Czy zauważyłeś, jak są momenty, w których wszystko się odwraca? Kiedy ten, kto był ignorowany, zaczyna być pamiętany. Kiedy ten, kto został odsunięty na bok, staje się niezbędny. Kiedy nieobecność odsłania więcej niż obecność kiedykolwiek mogła. To jest wpływ spóźnionej akceptacji. On tego doświadczył. A ci, którzy wcześniej uważali go za nieistotnego, nagle zostali uderzeni czymś, czego nie mogli zaprzeczyć. Szok w sercu, wewnętrzny krzyk, pewność, której nie dało się zignorować. Był zawsze tam, ale nikt nie miał oczu, by to dostrzec. Percepcja nie zdarza się w czasie, który byśmy chcieli. Ona następuje wtedy, gdy serce obserwatora jest przygotowane. I w tej chwili, bez względu na to, ile czasu minęło, to, co pozostało niewidoczne, staje się niemożliwe do ukrycia. On nosi ślady milczenia, ślady nieobecności, ślady słów, które nigdy nie zostały wypowiedziane, ale które ważyły więcej niż jakikolwiek dźwięk. I to w tym milczeniu nauczył się istnieć, nawet bez oklasków, nawet bez uznania. Ale teraz ten, kto myślał, że nie jest ważny, został skonfrontowany i zauważył z bólem, z intensywnością, że się mylił. Serce nie może uciec od tego, co w końcu dostrzega, a kiedy prawda dotyka, jest jak płomień, który nie gaśnie. Nie wyobrażał sobie, że pewnego dnia zostanie prawdziwie dostrzegany. Nie dlatego, że nie chciał, ale dlatego, że przyzwyczaił się do przeciwieństwa. Życie w cieniu stało się jego codziennością. Ładowanie ciszy, połykanie łez, uśmiechanie się, gdy wszystko wewnątrz płonęło, to wydawało się normalne. A kiedy ktoś ocenia go jako nieistotnego, to tak jakby potwierdzał coś, co już nauczył się wierzyć, że nie zasługuje na uwagę. Ale serce ma dziwną siłę. Nawet zranione, nawet przyzwyczajone do odrzucenia, upiera się, by bić. I to ciche bicie tworzy niewidoczne korzenie. To, czego nikt nie widzi, rośnie w milczeniu, a pewnego dnia nieuchronnie wypuszcza pędy. Tak było z nim. To, co wydawało się zgaszone, nabrało siły. To, co wydawało się martwe, znów zaczęło oddychać. I ktoś w końcu zauważył.
Lecz gdy ktoś zauważa zbyt późno, wstrząs jest brutalny. To tak, jakby świadomość budziła się z głębokiego snu. Pustka otwiera miejsce w piersi. Żal się osadza. A widzenie nigdy więcej nie będzie już takie samo. Spędził lata próbując dostosować się do spojrzeń innych, próbując zmieścić się w formy, które nigdy mu nie pasowały, próbując uciszyć własny głos, by nie przeszkadzać, próbując być mniej, by nie zostać ponownie odrzuconym. Lecz każda próba była tylko akumulacją bólu, a cichy ból jest najokrutniejszy, ponieważ nie eksploduje, nie ujawnia się, nie przyciąga uwagi, wolno się wykrada. Ciężar tego odczuwalny jest w każdym kroku. Królestwo oczu pozbawione blasku. I w tym ciężarze nauczył się przetrwać. Nie żyć, ale przetrwać. Aż pewnego dnia w tym scenariuszu obojętności ktoś dostrzegł błąd. Nie w sposób powierzchowny, ale w sposób przytłaczający. Serce zostało uderzone prawdą, której nie można było dłużej negować. Zawsze był niezbędny. Kontrast był brutalny. To, co wcześniej było niewidoczne, teraz stało się niezastąpione. To, co wcześniej było zapomniane, teraz zyskiwało na znaczeniu. I ta percepcja nie przyniosła tylko ulgi, przyniosła także ból, ponieważ zrozumienie zbyt późno jest niemal tak ciężkie, jak nigdy go nie zauważyć. Nie musiał nic mówić, jego milczenie mówiło więcej niż jakiekolwiek słowo. Jego oczy nosiły historie, których nikt nie chciał usłyszeć we właściwym czasie. I teraz ci, którzy go kiedyś ignorowali, nosili ciężar, że nie dostrzegli tego wcześniej. Jest coś rozruszającego w uznawaniu wartości kogoś, kiedy już nie ma odwrotu, kiedy czas minął, kiedy okazje zostały utracone, kiedy słowa, które nie zostały wypowiedziane, nie mają już przestrzeni, aby być usłyszane. To jest brzemię tych, którzy oceniają, nie znając. Tych, którzy traktują jako zbędnych tych, którzy w głębi duszy nosili więcej niż się wydawało. A on o tym wiedział. Nie szukał zemsty, ani braw, ani spóźnionego uznania. Po prostu nosił swoją prawdę w milczeniu. Ale świat zaczął kręcić się inaczej, a oczy, które dotąd się zamykały, zostały zmuszone do otworzenia. Czy kiedykolwiek doświadczyłeś czegoś takiego? Czy kiedykolwiek zrozumiałeś za późno, że ktoś był niezbędny? Jeśli to dotknęło twojego serca, napisz: potrzebowałem to usłyszeć. Bo objawienie zawsze nadchodzi, prędzej czy później. I kiedy przychodzi, nie pyta, czy jesteśmy gotowi. Ona po prostu się wydarza. Percepcja jest jak światło, które przebija się przez ciemność bez pytania o pozwolenie. I kiedy dotyka, zmienia wszystko. Nie musiał niczego udowadniać. Same życie dowodziło za niego. Każdy cichy gest, każda dyskretna obecność, każdy ignorowany detal, wszystko stało się dowodem. A ten, kto go nie docenił, nie mógł uciec przed wpływem. Serce zostało owładnięte przez żal, przez bolesną pamięć o wszystkim, co mogło być inne, a świadomość, teraz przebudzona, Nie mogła już znaleźć spokoju. Dostrzeganie kogoś za późno to noszenie wiecznego ciężaru. To współżycie z echem nieobecności, która mogła być obecnością. To walka z wspomnieniem, że prawda zawsze była tam, ale oczy były ślepe. On szedł, a każdy krok wydawał się mówić: teraz wiesz, kim zawsze byłem. Nie jako afront, lecz jako stwierdzenie, jak lustro, które nie kłamie. A to lustro odbijało coś, czego nie da się zmazać. Zawsze był ważny i zawsze będzie. Szedł w milczeniu, a każdy krok niósł ze sobą wspomnienia, które nie były łatwe do zniesienia, bo ponieważ w głębi duszy wiedział, świat rozpoznaje coś dopiero wtedy, gdy nie może już tego zaprzeczyć. Najbardziej bolesne nie było to, że został zignorowany. Najbardziej bolesne było wiedzieć, że na jakimś poziomie zawsze istniała świadomość, zawsze były oznaki, ale nikt nie chciał ich dostrzegać, a to różni się od braku zauważenia. To jest wybór, by nie patrzeć. Przypominał sobie chwile, w których jego obecność była oczywista, ale traktowana tak, jakby nie miała znaczenia. Mówił, a nikt nie słyszał. Pomagał, a nikt tego nie doceniał. Był, ale wydawał się niewidzialny, a mimo to trwał. Nie dlatego, że oczekiwał uznania, ale ponieważ jego istota nie zależała od oklasków. Po prostu istniał i to wystarczało, aby dalej trwać, nawet jeśli nikt tego nie zauważał. Ale przychodzi dzień, w którym życie żąda zapłaty. Ludzkie serce może oszukiwać przez jakiś czas, ale nie na zawsze. To, co prawdziwe, prędzej czy później się ujawnia. A szok zawsze jest większy dla tych, którzy zaprzeczali przez tak długi czas. Ktoś uwierzył, że nie miał wartości, a teraz ta sama osoba dźwiga ranę odkrycia. Zawsze był więcej niż się wydawało. Zawsze niósł więcej niż się przypuszczało. A każdy zapomniany detal teraz palił jak wspomnienie, które jest niemożliwe do wymazania. To ciekawe, jak postrzeganie zmienia wszystko. Ta sama twarz, która wcześniej wyglądała na zwykłą, nagle staje się niezastąpiona. Ten sam gest, który wcześniej umykał uwadze, teraz jest pamiętany jak skarb. Ta sama obecność, która wcześniej była traktowana jak szczegół, teraz waży jak nieobecność. Ta odwrotność jest bolesna. A ten, kto osądzał, odkrywa za późno, że osąd był niesprawiedliwy, bo nic nie może zmienić przeszłości, nic nie może odzyskać zmarnowanych chwil, nic nie może przepisać momentów, w których powinien był być doceniony. On jednak nie nosił w sobie urazy. Nie dlatego, że nie miał powodów, ale ponieważ wiedział, że uraza więzi, wiąże, więzi, a on pragnął być wolny. Chciał iść, nie nosząc łańcuchów, które nie były jego. Chciał oddychać lekkością nawet po tylu ranach, ale nie mylił się. On dokładnie wiedział, kto naprawdę stał przy jego boku, a kto nie. On dokładnie wiedział, kto widział w nim tylko opcję i kto dostrzegł wartość, która zawsze istniała. I ta świadomość była wystarczająca, aby nie poddawać się już wymuszonej ciszy. Teraz szedł z inną postawą.
Nie dlatego, że chciał coś udowodnić, ale ponieważ w końcu zrozumiał. Jego kroki zawsze miały znaczenie, nawet gdy nikt ich nie widział, a postrzeganie innych nie definiuje prawdy. To w tym momencie ci, którzy go ignorowali, poczuli najsilniejszy cios, ponieważ nie było już odwrotu. Nie było już miejsca na udawanie, że nic się nie wydarzyło. Serce zostało już zaatakowane przez objawienie. A kiedy się dostrzega, nie ma możliwości, aby nie dostrzegać. Czy kiedykolwiek poczułeś ten ciężar? Czy kiedykolwiek zrozumiałeś kogoś za późno i miałeś poczucie, że straciłeś coś, co już nigdy nie wróci? Jeśli ta pamięć właśnie cię dotknęła, skomentuj. Już to przeżyłem. Ponieważ nie ma nic bardziej ludzkiego niż dostrzegać coś ze spóźnieniem. I nie ma nic bardziej boskiego niż uczyć się z bólu zwłoki. On stał się lustrem, żywym odbiciem tego, co znaczy opierać się, nie będąc zauważonym. A teraz jego obecność była niemożliwa do zignorowania. Nie dlatego, że krzyczał, ale ponieważ jego istnienie krzyczało. Cichy krzyk. Krzyk, który echo w świadomości tych, którzy wcześniej nie docenili. To jest prawda, która płonie. On zawsze był niezbędny i zawsze będzie, nawet jeśli postrzeganie innych przyjdzie z opóźnieniem. Życie ma swoje sposoby dostosowywania wzroku, a czasami dostosowanie przychodzi z bólem, czasami z łzami, czasami z żalem, ale zawsze przychodzi. A kiedy przychodzi, nikt nie wychodzi bez szwanku, ani on, który nosił ciężar milczenia, ani ten, który uwierzył, że nie był ważny. Obaj zostają przekształceni, jeden przez opór, drugi przez objawienie i w tym momencie nie ma już miejsca na obojętność. To, co kiedyś było niewidoczne, teraz staje się nieuniknione. I serce uczy się, choć późno, że nie ma życia bez uznania wartości drugiego człowieka. On wciąż idzie dalej, krok po kroku, oddech po oddechu. A każda chwila jest oznaczona pewnością. Prawda zawsze się ujawnia. A gdy już dotknie, nikt nie pozostaje taki sam. Nie szukał dowodu dla nikogo. I być może to był najbardziej dezorientujący punkt. Bo w głębi duszy ci, którzy go ignorowali, spodziewali się, że będzie walczył, błagał o uwagę, starał się być zaakceptowany. Ale nie. On szedł. Po prostu szedł. I to samo w sobie było największym dowodem siły. Obojętność, którą otrzymał, nie zabiła jego istoty, wręcz przeciwnie, wzmocniła. Przemieniła w korzenie to, co wydawało się jedynie nasionem. To, co na początku zostało odrzucone, w ciszy zakwitło. I teraz nie mogło być już dłużej ukrywane. Ci, którzy wcześniej uważali go za nieistotnego, teraz dręczyła pamięć o wszystkim, co zignorowali. Bo pamięć jest okrutna, gdy budzi się za późno. Powtarza sceny, które mogły być inne, pokazuje detale, które zostały zlekceważone.
Wzmacnia ciężar milczenia. A tam w obliczu objawienia nie było wymówki, która by pasowała. Nie było argumentu, który uzasadniałby błąd. Nie było ucieczki. Percepcja nadeszła, a wraz z nią nieuchronny wstrząs. Zawsze był niezbędny. Prawdą jest, że wszyscy mają swoje limity, a limit tego, kto jest ignorowany, to nie hałas eksplozji, ale trwałość milczenia. Nauczył się tego wcześnie. Nauczył się, że nie musi krzyczeć, aby być słyszanym, że nie musi udowadniać swojej wartości, aby być wartościowym, bo wartość nigdy nie zależała od uznania zewnętrznego. Mimo to brak uznania zranił i każda rana ukształtowała jego wybory. Każda rana zmusiła go do dorosłości. Każda rana wpchnęła go w głąb samego siebie, w miejsca, gdzie tylko milczenie dociera. To w tym milczeniu odkrył swoją prawdziwą siłę. I dlatego, gdy objawienie w końcu nadeszło, już nie zależał od niego, aby istnieć. Już był cały, już był pełny. On już wiedział na długo przed tym, zanim inni to zauważyli, że jego życie ma sens. Lecz ci, którzy go lekceważyli, nie wiedzieli. I dlatego, gdy w końcu przyszła świadomość, jej wpływ był przytłaczający. To było jak błyskawica, która przebija noc i ujawnia wszystko, co było ukryte. To było jak rozbite lustro, które, choć potłuczone, wciąż odbija prawdę. Kroczył spokojnie. Jednak w sercach tych, którzy go oceniali, panował chaos, żal, ból, wspomnienia, które ciężko spoczywały jak kamienie. A żadne słowo nie mogło tego zmienić, bo nie ma przeprosin, które cofnęłyby czas. Czy kiedykolwiek poczułeś ten ból? Zdać sobie sprawę o kimś zbyt późno? Jeśli tak, napisz w komentarzach: ja już to czułem. Świadomość zawsze ma swoją cenę, a ceną jest właśnie późne uznanie. Kiedy umysł się otwiera, niemożliwe jest zamknięcie go ponownie. A życie bezlitośnie pokazuje, to, czego nie widziałeś, zawsze było przed tobą. Nie musiał spoglądać wstecz z goryczą, bo gorycz nie posuwałaby go naprzód. Po prostu szedł dalej i idąc udowadniał swoją egzystencją, że to nie zapomnienie innych decydowało o jego historii. Był żywym dowodem na to, że to, co niewidoczne, wspiera to, co widoczne, że milczenie skrywa więcej siły niż wielu myśli, że wartość nie zależy od uznania, lecz od istoty, a podczas gdy szedł, każdy jego krok był jak przypomnienie dla tych, którzy w niego wątpli. Teraz wiesz, teraz dostrzegasz, teraz nie możesz już zaprzeczyć. Późne uznanie odmieniło nie tylko tych, którzy go oceniali, ale także otaczającą przestrzeń. Bo prawda, gdy się ujawnia, nie zmienia tylko spojrzenia. Ona zmienia atmosferę, ona zmienia relacje, ona zmienia rytm życia. A on w ciszy stawał się centrum wszystkiego, co wcześniej go ignorowało. Nie z powodu próżności, nie z powodu dumy, lecz dlatego, że samo życie postawiło go tam w sposób nieunikniony. A ten, który kiedyś myślał, że nie jest ważny, teraz odkrywał, niemożliwe jest żyć, nie uznając jego obecności. Niemożliwe jest oddychanie bez odczuwania tęsknoty za tobą. Niemożliwe jest kontynuowanie bez przyznania, że się pomyliło. To jest szok prawdy. Nie prosi o pozwolenie. Po prostu się narzuca, a kiedy przychodzi, rozbraja każdą obronę. On pozostawał pewny siebie. Nie potrzebował słów ani przemówień. Jego oczy już mówiły. Jego milczenie mówiło wszystko i z każdą chwilą objawienie stawało się coraz silniejsze. Zawsze był niezbędny. Ta rozmowa się tu nie kończy. Następne wideo ujawnia to, czego nikt nie miał odwagi powiedzieć.